Dzień dobry. Dzisiaj mam bardzo fajną propozycję lunchową, ale to taka przekąska, którą się bardzo fajnie zjada, czy to na pikniku, czy to w domu, czy to po prostu na zwyczajnej imprezie ogrodowej. Więc tak, mówię o ubijanej fecie. Ubijamy fetę z kilkoma dodatkami, podajemy z pomidorkami, malinami albo truskawkami, do tego pieczywo i jemy. No, jak to zrobić, to teraz pokazuję. Mamy dwieście gramów dobrej fety, takiej właśnie suchej fety. Do kielicha blendera. Sama w sobie jest sucha, ale jak damy tu sześćdziesiąt gramów serka kremowego, to naprawdę wszystko się zmieni. Tylko tu teraz trzeba też kilka dobrych smakowych dodatków. Sok z połówki cytryny, do tego trochę skórki z cytryny. Blendujemy to wszystko. Jeszcze do tego odrobina miodu, dosłownie taka kropelka, trochę czosnku, żeby uintensywnić smak. Akcja ubijania. No i tak, ubijając widzę, że ta feta jest dosyć sucha, jest grudkowata, więc dodam tu trochę kwaśnej śmietany. Jedna taka smaczna łyżka. I dla lepszego smaku jeszcze trochę oliwy do środka. Zaczynamy miksować jeszcze raz. I voilà. Ubijana feta jest gotowa, ale potrzebuję kilku dodatków, które to wszystko nam upiększą. Więc patelnia. I ja na tej patelni chcę leciutko zasmażyć pomidorki koktajlowe. No bo właśnie, nada to fajnego aromatu i smaku. Jeszcze do tego ząbek czosnku kroimy w plasterki i dodajemy na patelnię. A wiecie, jak pokroję truskawki? W taki nietypowy sposób, bo razem z szypułką na połowę. Tak jak się zazwyczaj robi do jakichś ciast, będzie fajnie, kolorystycznie to wyglądało. Oliwa nagrzana, pomidorki na patelnię i muszą na tej patelni tak trochę się podsmażyć, zmięknąć i być naprawdę dobrze, dobrze zasmażone. Dodatkowo kilka orzechów laskowych. Nie zapomnijmy też pomidorki posolić. O, i już widzimy, ta skórka właśnie w taki sposób pęka. To oznacza, że już stają się bardzo kremowe w środku. Jeszcze, jeszcze chwila. Niechaj będą na patelni, a ja zaczynam wykładać naszą ubitą fetę na talerz. To ma w sobie tyle smaku, po prostu ulala. Pomidorki także ulala.
Przekładamy to na talerz, jeszcze takie cieple, parujące, pełne smaku. Na to nasze truskawki, orzechy laskowe i trochę mięty. Pamiętajmy, feta jest bardzo slona, więc trzeba tu uważać z solą. I oliwa. No, trochę. Patrzę na te danie i czuję lato. Ubita feta, slono-słodka, no bo dodaliśmy tam miód, te kremowe pomidorki z patelni, truskawka, trochę mięty i orzechy laskowe. Mam taki ślinotok, że muszę pokazać, jak to się je. Więc bagietka, o, jak się należy, chrupiąca. O tak, wezmę tylko kawaleczek. Łyżka. Bierzemy trochę tej fety z pomidorkiem, z truskawką. Układamy na bagietce i zajadamy się. Próba? To jest takie dobre, to jest takie smaczne, że jestem pewien, że to zostanie hitem smakowym tego lata. Pa, pa.